Siema, nie wiem, do kogo to mówię, ale dzisiejsza sytuacja pokazała mi ogromną potrzebę, żeby takie nagranie stworzyć i dotrzeć do paru osób, które komentują swój własny rozwój w pewien niepokojący dla mnie sposób i chciałabym to wyjaśnić. I to są osoby, które cały czas ubolewają, są w rozwoju duchowym, emocjonalnym, intelektualnym, robią skoki kwantowe, czytają, pracują nad sobą. Ludzie, którzy po prostu wzięli się za swoje życie. Przejęli razem z Jezusem kierownicę i działają i nie mówią jakoś to będzie albo będę się modlić i Bóg mi to zrobi. Nie, Bóg ci nic nie zrobi. W takim wymiarze, że nie przeniesie cię z miejsca na miejsce, bo to wymaga przemiany twojego umysłu. Co zrobić możesz tylko i wyłącznie ty. Ze wsparciem Ducha Świętego, ale tylko i wyłącznie ty. I często słyszę ten chory komentarz, wmówiony nam przez społeczeństwo. Taki po prostu na maksa perfekcjonistyczny. Nie wiem, czy no dobra, tak? Chodzi o perfekcjonizm, którym my jesteśmy nasiąknięci, że no tak, no ja robię kroki naprzód, ale też i upadam. Kto i gdzie powiedział ci taką bzdurę, że rozwój to jest taka linia prosta, do góry wiodąca, bez żadnych, nie wiem, bez żadnych spadków. Nie wiem, kto ci to powiedział, ale kłamał. Jeżeli ktoś ci tak powiedział, jeżeli masz takie odczucie, że rozwój to jest tylko droga naprzód, bezpośrednia do góry, nie masz żadnych upadków, nie masz żadnych złych dni, nie masz dni, kiedy leżysz na podłodze i kwiczysz, i płaczesz, i po prostu nie wiesz, w którą stronę iść. I jeżeli masz takie odczucie, że tak wygląda rozwój i że osoba rozwinięta duchowo nie przeżywa takich rzeczy, to cofnij się do Biblii, poczytaj historię tych wielkich bohaterów wiary. Przypomnij sobie chociażby Eliasza, który miał moment, że chłopina po największym w życiu zwycięstwie powiedział Bogu, że on już nie chce żyć, udał się tam na miejsce i powiedział: Boże, zabierz mnie. I tak dalej, i tak dalej. Jest takich historii naprawdę takich pełnych trudności, przygnębienia kilka w Biblii i w życiu jest tak samo. Ja już nie mówię o jakichś tam potwornych załamaniach, o jakichś tam takich, ale i takie rzeczy się zdarzają, tak? Że idziesz drogą rozwoju i nagle zły ci funduje taką akcję, że chwilowo sobie glebniesz. Glebniesz sobie, popłaczesz, poleżysz, powiesz, nie wiem jak iść, nie znam drogi, nie wiem jak to ugryźć i sobie pozwól na to, to jest normalne, to jest normalne, tak ma być. Generalnie jakikolwiek rozwój, Porusza się po takiej drodze krok do przodu, krok do tyłu, to na początku, potem są dwa kroki do przodu, jeden do tyłu, potem trzy kroki do przodu, jeden do tyłu. I po prostu ten krok do tyłu będzie ci się pojawiał na każdym etapie, tylko czasem możesz mieć tak, że ten krok będzie bardzo rzadko. Że zrobisz 254 kroki naprzód i będzie jeden do tyłu. Ale ty już będziesz mieć oprogramowanie, wiedzę, już będziesz wiedzieć, co robić. Okej, robię sobie kroczek w tył, to teraz dzisiaj mam gorszy dzień, sobie kładę się, leżę, chillera. Taki dzień, trzeba to przeżyć. Robisz sobie przyjemny dzień, nie biczujesz się za to, przyjmujesz, no norma, tak ma być. To znak, że idę do przodu. Jeżeli mam cofkę, to po prostu sobie muszę przemyśleć strategię, może kierunek troszeczkę, może cię Bóg chce, Bóg, życie, sytuacja chce cię przekierować w trochę inną stronę, dlatego sobie glebniesz. Może się tworzy po prostu całkiem nowa przestrzeń życiowa, bo dajmy na to, nie wiem, komuś się rozpada związek, to jest może znak, że game over, że ktoś lepszy, bardziej dopasowany do ciebie czeka i różne tego typu rzeczy. W zależności od sytuacji, to ciężko w tym momencie w jednym filmiku omówić jakby całość, co może nastąpić, ale ty w tym momencie możesz dostać przekierowanie, może twój kierunek jest ok, ale masz złą strategię i musisz przemyśleć strategię, aha, czyli nie w ten sposób, może w jakiś inny spróbujemy. A może być też tak, że jest to też test, czy tobie zależy na realizacji twojego marzenia, pragnienia, czy to, co ty tam chcesz. I leżysz sobie na pleckach, żeby zweryfikować, kurczę, nie, nie poddam się, choćby nie wiem co, choćby skały srały, za przeproszeniem, ja to zrealizuję, wstanę, będę walczyć, ale dzisiaj sobie odpocznę. I w rozwoju bardzo ważne jest, żeby sobie odpocząć. Powiedzieć leżę, to leżę, to sobie poleżę, odpocznę i nic się takiego nie dzieje. Skończmy z tym perfekcjonizmem. Naprawdę, ja książce Nawyki Milionerów napisanej przez Deana Graziosi zawdzięczam to, że w ogóle mój TikTok jest w tym miejscu, w którym jest, bo ja myślałam, że ja zacznę TikToki nagrywać, jak ja się nauczę je obrabiać, jak ja się nauczę je montować, wklejać jakieś przejściówki, jak się to zrobi, takie wizualnie wow. I wtedy to ja dopiero wyjdę z tym do ludzi. Natomiast po przeczytaniu książki i przyszło to do mnie bardzo tak mocno, to co powiedział Dean, że zacznij tu, gdzie jesteś, wykorzystuj to, co umiesz I w trakcie zacznij nanosić poprawki, w trakcie się rozwijaj, w trakcie rób z tego coś lepszego, ale to rób. Nie czekaj, aż osiągniesz perfekcję, bo perfekcję osiągniesz tylko w trakcie robienia. Nie osiągniesz perfekcji, kiedy siedzisz w domu. Jeżeli chcesz, nie wiem, cokolwiek osiągnąć, spełnić marzenie, to to nie przyjdzie do ciebie taki jakby, nie wiem, moment, że ty odczujesz, że dobra, to jest ten czas, ja mogę zacząć realizować moje marzenie. Nie. Po prostu musisz wyruszyć w podróż. Tak jak Bóg powiedział do Gedeona, wyrusz w swojej sile, tak, w swojej sile, tak jak teraz jesteś, w tym stanie i się rozwijaj, a cały progres odbędzie się w drodze i ten progres będzie cię wzbijał do góry, tak? Nawet jak sobie glebniesz, bo to, że sobie glebniesz, słuchajcie, tak naprawdę większa część rozwoju ma miejsce w momentach kryzysu. I ja tylko powiem tak o mojej sytuacji życiowej, że od jakiegoś czasu mam taką sytuację, w której powinnam być załamana, powinnam być smutna, rozczarowana i w ogóle. Jakby tak ustalmy miks negatywnych emocji, ale nie pamiętam, kiedy jakakolwiek sytuacja mnie tak sprogresowała, jak ten właśnie kryzys. Jak ta właśnie sytuacja, która dla mnie samej na początku i pewnie dla większości byłaby sytuacją trudną. Więc przestańmy patrzeć też jako na kryzysy, tylko czasami ten kryzys pokazuje nam, że coś trzeba zmienić. I tak właśnie się najczęściej dzieje, że mamy coś zmienić w wyniku tego, co się dzieje, co jest na nie. Tak jak mówię, albo kierunek, albo strategia, albo czasem podejście do sytuacji. Więc wyrzućmy ten perfekcjonizm głupi i takie oczekiwanie od siebie, że zrobimy wszystko bezbłędnie, że jeżeli jesteśmy na ścieżce rozwoju, to my to zrobimy bezbłędnie. I że po prostu będziemy tylko na plusie i nigdy nie zaryjemy o ziemię, bo to nie jest prawda u nikogo. I nawet ludzie, którzy są poważnymi inwestorami i znają się na forsie, dokonują błędnych decyzji finansowych, w wyniku których tracą miliony i oni sobie nie siedzą i nie płaczą i nie mówią, że są beznadziejnymi jakimiś tam inwestorami, tylko mówią, że to jest ryzyko, które jest normalne w tym zawodzie, więc litości, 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 tak? Jeżeli szukasz męża, żony, to, że spotkasz parę takich popapranych osób, Nie sprawia to, że nie warto jest marzyć, nie warto jest mieć tego marzenia i go realizować, tylko po prostu, że twoje marzenie nie zrealizuje się z tą i tą osobą, a nie, że ono się nie zrealizuje w ogóle. Po prostu nie te osoby, które napotkałeś na swojej drodze. I to nie jest nic takiego, że ojej, mi się to nie uda. Nie, mi się to nie uda z tą osobą, ale marzenie mam dalej i ono jest dalej aktualne i ja dalej będę robić wszystko, żeby je zrealizować.